Dzień dobry! Witam Was w odcinku z Farming Simulator 17 <clears throat> lub po prostu z Farming 17. Z tej strony Czosnek i dzisiaj zagramy sobie na mapie Lossberg. Otóż na tej mapie można zbierać bryłki, można ścinać drzewa, można robić to, co na każdej zwyczajnej mapie, bo to tak naprawdę jest zwyczajna mapa, tylko że z oficjalnego moda. Jest to oficjalny mod pobrany prosto z Farming Simulator 17, z klienta gry, nie? Z sekcji mods. I chciałem wam przedstawić tą mapkę. Ona się chyba nazywa Lossberg, coś takiego. I chciałem wam przedstawić sprzęt, który tutaj mamy. Mamy tutaj podstawowy kombajn taki, jaki mamy też na Goldcrest Valley albo na Sosnówce. Mamy do niego headerek, ale z przyczepką. Mamy przyczepkę, ten taki kajsik, taki traktorek. I to nie wszystko, mamy jeszcze ten podstawowy pick-up, ale to jego chyba widział każdy. Tam jest pług. Tu są worki z nasionami, nawozem. Tutaj możemy sprzedawać nasiona na farmie. Mamy też, nie wiem, czy to jest benzyna. Tu jest nasze biuro. To jest fajne, bo możemy chyba zmieniać tutaj nawet coś na monitorku. Ale to nie o to mi głównie, nie o to mi chodzi, nie o to mi chodzi. Tutaj mamy kultywator, siewnik i przyczepę. I pokażę Wam teraz nasze pola. Tutaj możemy mieć też świnie, krowy, owce. Nasze pola to chyba jest pole 40. Odwiedzimy pole 39 i przejdziemy się na 40. Mamy tam zasianą pszenicę. Jak widzicie, i po prostu tą pszenicę będę sobie musiał sam skosić niestety. Gdyż po prostu no, jak mu tam pracownik nie dokasza tego pola. Poza tym mam jeszcze mod na taki jakby nawóz, że kombajn rozrzuca to, co skosi. Nie zboże, tylko to, co wymuci, to, co mu zostanie. Tu jest łąka nasza jeszcze. Mam jeszcze pole 26. Czekajcie chwilę. To jest pole 26 i co tutaj jest obsiane? To jest rzepaczek. Dobra, więc sobie chyba pozwolę na prace polowe, na wykonanie prac polowych.
Te drzwi tutaj czasem się psują, mam wrażenie. Są strasznie jakieś zbagowane. O! Dzisiaj sobie po prostu pozwolę skosić to pole. Tylko chyba nie wiem, które pole w sumie skosimy. Chyba to... No 40. 40 to fajna liczba, więc skosimy pole 40. A, tych drzwi nie ogarniam, one są jakieś zepsute. Ja to wam mówię, te drzwi są zepsute i tyle. O! Tak. Tak naprawdę ta mapka pozwala na więcej rzeczy niż podstawowe mapki. Bo po prostu, jak widzieliście, mamy tutaj otwierane drzwi, takie zwyczajnie, no, jak w prawdziwym życiu. Nie mamy tu, bo w ogóle w farmingu 17, nie wiem jak w 15, bo w niego nie grałem, niestety nie miałem tego szczęścia. Nie mamy pól, które byłyby obsiane trawą, na których by rosła trawa, a tutaj akurat takie pola są i my nawet jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami takiego pola na tej mapie. Więc jadę na to nasze pole, na którym rośnie pszenica i myślę, że powinienem sobie je skosić teraz. Potem sobie sprzedam tą pszenicę i obsieję tutaj coś innego. Bo taki, nie będę przecież siać przez kilka lat tego samego, bo to się by mi nie opłacało finansowo i w ogóle by mi się nie opłacało. Sobie wyłączę pokos, bo nie mam go czym zbierać. Czekajcie. A tym się ten pokos wyłączy. Nie miałbym czym zbierać tego pokosu, bo jeszcze nie mam przyczepy samozbierającej, jest trochę za droga. Mam za to dwie przyczepy takie normalne. A pokos mógłbym tak naprawdę zbierać tym, no, łyżką. I wrzucać go sobie. O. Widzicie, właśnie to, co zostaje na polu, to potem jak to przeoramy, to to jest już nawozem. Nawet nie wiem, czy to pole już teraz nie jest w pewnym sensie nawiezione. Ono nie jest nawiezione. I jeszcze zapomniałem sobie włączyć okresową orkę. Zrobię to teraz, żebyście widzieli. I stan nawożenia 3, bo to po prostu jest frajda dla mnie.
Ja muszę się męczyć z trzykrotnym nawożeniem pola. I widzicie, że tutaj właśnie nie mogę puścić pracownika, bo on potem wyłącza jakby ten cały kombajn pod koniec pola i się psuje wszystko. No więc myślę, że ja to sobie skoszę i wrócę do nagrania. Tak, ja sobie to skoszę, wrócę do nagrania, zrobię krótką przerwę i jak już to będzie skoszone, to wam pokażę jakby już stan po skoszeniu. Tylko dojadę do końcówki. Cześć. No i ja was witam z powrotem po tej krótkiej przerwie. Ja już tutaj bardzo dużo tego pola skosiłem. Mam 80% zapełnienia kombajnu. I po prostu skończę sobie to pole. Odbiorę zboże i prawdopodobnie wtedy zaoram to pole. Puszczę pracownika, potem ja nawiozę. No i się pewnie zastanawiacie, dlaczego ja mam tutaj ten inny headerek. Otóż w tej przerwie kupiłem sobie nowy header. Trochę on jest odrobinkę większy, ale uznałem, że go kupię, bo jest odrobinkę większy. Kupiłem sobie też piłę łańcuchową, żeby wyciąć tamte drzewa, bo po prostu kombajn mi o nie zahaczał, więc musiałem wyciąć tam dwa drzewa, żeby kombajn mi o nie nie zahaczał. A na przykład teraz. To drzewo wypadałoby wyciąć, bo kombajn w nie wjeżdża, zatrzymuje się i po prostu nie dokończa obrzucać tego pola tym nawozem. I po prostu jest źle. Naprawdę już sobie tylko skończę to, chociaż w sumie mógłbym nawet już wziąć tego kejsika. Podłączyć mu z przodu pług. Ach, no może by się to... O, piekło. Podłączyć mu z przodu pług. Przyczepę z tyłu i po prostu on by sobie tam już to wszystko ładnie obwalał. Tylko żeby to rzeczywiście się dało przyczepić.
Przyłącz. Ta brama jest zamknięta, ale to żaden problem. Możemy ją otworzyć. I znaleźć jeszcze pług. O, co się stało? Dobra. Znajdziemy sobie pług. Nie mogę go przyłączyć. Niestety do tego traktora nie mogę przyłączyć pługu. Więc na razie wezmę tylko przyczepę i pojadę na pole, żeby to zboże zebrać. Widzę, że